Pierwsza wojna światowa zebrała krwawe żniwo. osiemnaście milionów zabitych i rannych. Pierwszy raz uczyniła także niebo polem bitwy. To początek lotnictwa wojskowego. Piloci uczą się działania w warunkach bojowych i obsługi broni. Eksperymentują i improwizują z narażeniem życia. Wielka wojna. Początki lotnictwa wojskowego. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku zmobilizowanych zostaje cztery miliony żołnierzy. Dominuje przekonanie, że konflikt potrwa kilka tygodni. Ale pojawia się nowa broń. Artyleria i karabiny maszynowe zatrzymują żołnierzy w okopach. Front staje. Rodzi się wojna pozycyjna. Tradycyjne metody walki stają się nieskuteczne. Kawaleria jest dziesiątkowana przez karabiny maszynowe i artylerię. Nie może już pełnić funkcji zwiadowczej. Także zasieki są dla niej nie do sforsowania. Potrzeba więc innych wierzchowców. Pierwszy raz w historii niebo ma stać się polem bitwy.
Ils sont en plein vent, euh, tout est ouvert, on monte à très haute altitude, il fait froid.
Wiatr, otwarty kokpit, duża wysokość, zimno. Armia interesuje się samolotami, nie wiedząc jeszcze, jak je wykorzysta. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku kupuje pięć maszyn. W dniu wybuchu wojny ma ich już sto czterdzieści. Ówczesny aeroplan przypomina U L M, samolot ultralekki. To prosta konstrukcja z drewna i płótna. Śmigło przywodzi na myśl płetwy, a całość jest delikatna, podatna na uszkodzenia i łatwo staje w ogniu. Osiąga najwyżej sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale wypadki często śmiertelne są liczne. Maszynę napędza silnik rotacyjny. Cylindry w układzie gwiazdy obracają się razem ze śmigłem. Piloci nazywają go rototo od wydawanych przez niego odgłosów. Nadchodzi konflikt o charakterze innym niż się spodziewano.
Et puis on se trouve très vite confronté à une guerre qui n'a pas du tout l'aspect auquel on s'attendait.
Pod koniec tysiąc dziewięćset czternastego roku wojna pozycyjna zwiększa znaczenie lotnictwa.
Et on se trouve à la fin de l'année mille neuf cent quatorze dans une guerre de position.
Sztab generalny zabrania pilotom posiadania broni.
Et puis, les avions des deux parties se croisent dans le ciel.
Samoloty wrogich sił mijały się w powietrzu, a ich piloci salutowali sobie.
Il leur arrive d'ailleurs de se saluer quelquefois parce qu'ils se sentent des gens à part.
Na dole toczyła się wojna, ale oni w przestworzach czuli się jakby poza nią.
En bas, c'est la guerre. En haut, il y a le ciel, c'est pur. Donc, on est un peu à part. Et puis, certains se disent, on voit nos ennemis passer à portée d'aile, si on peut dire.
Wreszcie ktoś stwierdził, że można by przecież utrudnić wrogom rekonesans.
On va les empêcher d'observer. On va installer les premières mitrailleuses.
Zainstalowano pierwsze karabiny na samolotach, czyniąc je narzędziami walki.
Donc là, l'avion devient un instrument, un outil de guerre, une arme.
neunzehnhundertfünfzehn kommt die Entwicklung hinzu, dass die ersten Flugzeuge entstehen, in denen nur noch einer drin sitzt, nämlich der Pilot.
W tysiąc dziewięćset piętnastym roku pojawia się nowy model samolotu, w którym zasiada już tylko pilot.
Le pilote va être considéré comme une personne extrêmement importante, puisqu'il est seul dans son appareil à prendre les décisions.
Pilot staje się niezwykle ważny, ponieważ musi samodzielnie podejmować decyzje.
Damit ist ein neuer Bereich geboren, das ist der Luftkampf.
Rodzi się walka powietrzna.
Federführend sind hier zunächst die Franzosen.
Z początku przodują w niej Francuzi.
Als die Deutschen das mitkriegen, sagen sie, wir müssen vor allem mal unsere Aufklärer schützen.
Niemcy orientują się jednak, co jest grane i podnoszą rękawice.
Und die nächste Phase wird sein, dass auch die deutsche Seite selber, man nennt sie Kampfeinsitzer, Jagdflugzeuge, Verbände aufstellt, um dem Gegner hier Paroli zu bieten.
Konstruują także jednoosobowe samoloty, które zostaną nazwane myśliwcami. Od ośmiu miesięcy niemieccy i francuscy żołnierze chronią się w okopach przed artylerią. Rzadko oglądają horyzont, za to często niebo. Gdy pogoda jest dobra, czasem daje się na nim dostrzec sylwetki pierwszych ptaków mechanicznych. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. To francuski Morane-Saulnier. Ma za zadanie zrzucić dwa granaty na niemieckie umocnienia. Leci wzdłuż linii frontu na wysokości kilometra, by uniknąć ostrzału. Artyleria otwiera ogień. Niemiecka maszyna jest w potrzasku. Moran postanawia się zbliżyć. Ma szansę dopaść wroga, jeśli zwiększy wysokość. osiemdziesiąt koni mechanicznych pracuje na całego. Samolot osiąga sto kilometrów na godzinę. Wysokość jest wystarczająca. Moran atakuje. Za sterami maszyny jeden z największych pilotów tej epoki, zawodowiec światowej klasy. Przed wojną wygrywał wyścigi w U S A, Ameryce Południowej i całej Europie. Znają go wszędzie. To Roland Garros.
Roland Garros est probablement le plus expérimenté de, de tous les pilotes.
To bardzo doświadczony pilot.
Il a traversé la Méditerranée, il a, il a fait des choses extraordinaires et il a déjà beaucoup d'heures de vol.
Przeleciał nad Morzem Śródziemnym, wylatał mnóstwo godzin.
C'est vraiment le sportif déjà médiatisé au sens de l'époque.
Był bardzo znanym sportowcem. Pisała o nim prasa.
On a parlé de lui dans toute la presse, il y a des photos, c'est quelqu'un de très connu.
Publikowano zdjęcia. Garros przeanalizował sytuację. Wróg nie ma dokąd uciec. Francuz ustawia się i wystrzeliwuje dwadzieścia cztery kule z karabinu. Niemiec nurkuje i unika kul. Jego strzelec odpowiada ogniem, przebijając skrzydło Garrosa, po czym przeładowuje broń, podczas gdy pilot kontynuuje ucieczkę. Ale Garros jest szybszy i zwrotniejszy. Śledzi Niemców jak cień i wystrzeliwuje trzy kolejne serie. Na tysiącu metrów. Maszyna wroga zostaje podziurawiona. Drewno i płótno płoną. Garros wygrywa. Wieści rozchodzą się szybko. To nie pierwsze francuskie zwycięstwo lotnicze, ale pierwsze zestrzelenie dokonane przez pojedynczego pilota. Kolejnego Garros dokonuje kilka dni później, następnego nazajutrz. Trzy wygrane w dwa tygodnie to bez precedensu. Roland Garros zostaje ojcem lotnictwa myśliwskiego.
Garros, entre le premier et le quinze avril mille neuf cent quinze, réussit à abattre trois appareils.
Między pierwszym a piętnastym kwietnia zestrzelił trzy maszyny.
Gut, also die ersten Luftsiege französischer Piloten, in dem Fall der Roland Garros, ist auf deutscher, wird auf deutscher Seite wahrgenommen, ist auf deutscher Seite natürlich ein Schock, weil man merkt auf deutscher Seite, die Franzosen haben jetzt etwas Neues, haben die verheerende Waffe des Bodens, nämlich das Maschinengewehr, in ein Flugzeug eingebaut.
Te pierwsze lotnicze zwycięstwa Francuzów to dla Niemców szok. Wrogowi udało się stworzyć nową broń, adaptując do samolotu karabin maszynowy. Francuzi są więc gotowi, my jeszcze nie.
Die haben eine neue Waffe und gegen die haben wir eigentlich nichts entgegenzusetzen.
La grande invention de Garros, c'est mettre le canon de la mitrailleuse à travers l'hélice.
Garrosowi pierwszemu udaje się strzelać przez śmigło. osiem procent kul odbija się od deflektora. Pilotowi zagrażają więc jego własne pociski.
Ce système est extrêmement révolutionnaire.
To prawdziwa technologiczna rewolucja.
C'est une avancée technologique qui peut permettre à la France, en montant sur d'autres Montmorency, de procurer une avance extrêmement importante, parce que ce type d'appareils peuvent désormais s'attaquer aux appareils de reconnaissance allemands qui Photographier nos zones.
Instalując takie karabiny na swoich samolotach, Francuzi zyskują wielką przewagę. Mogą odtąd z łatwością strącać zwiadowców wroga.
Und durch die Tatsache, dass ich ein Maschinengewehr habe, kann das starr eingebaut ist in Flugzeuglängsrichtung, kann ich sehr viel besser zielen als bei einem beweglichen Maschinengewehr, das ich als Beobachter in einem Zweisitzer zu bedienen habe.
Nieruchomy karabin na samolocie umożliwia skuteczniejsze celowanie niż taki, którym niezależnie operuje strzelec.
Quand on va tirer à travers la piste, en fait, c'est l'avion lui-même qui devient une arme.
Samolot sam w sobie staje się bronią.
C'est-à-dire qu'on vise avec l'avion, alors qu'avant, on vole et on doit tirer sur le côté.
Odtąd celuje się sterując.
On pensait d'ailleurs que le pilote ne pouvait pas faire ces deux actions en même temps.
Sądzono, że pilot nie ogarnie obu zadań.
Garros démontre que c'est possible, que c'est faisable.
Garros pokazuje, że owszem.
Ich kann ja interessantere oder schnellere Manöver durchführen und ich habe durch das Maschinengewehr die Möglichkeit, vierhundert Schuss pro Minute abzugeben und damit den Gegner zu...
Manewry są szybsze i skuteczniejsze. Karabin oddaje czterysta strzałów na minutę. Szanse na zestrzelenie wroga rosną.
Vous vous doutez bien que les Allemands sont à la recherche de cet outil.
Niemcy oczywiście chcą doścignąć wroga i dostają szansę.
Et là, la chance va leur fournir le moyen de rattraper Garros.
Awaria silnika zmusza Garrosa do lądowania na ich terenie.
Garros doit se poser pour un ennui moteur et malheureusement, il est au-dessus des lignes allemandes.
Wszyscy wiedzą już, że przewaga technologiczna jest kluczowa.
On est déjà dans un monde où on sait qu'une avancée technologique est décisive si votre adversaire s'en empare.
Pilot podpala samolot, ale zniszczenia są niewystarczające.
Et même si Garros a mis son feu à son appareil, l'hélice n'a pas eu le temps de brûler totalement.
Roland Garros va être fait prisonnier, son avion est pris par les Allemands.
Garros trafia do niewoli. Niemcy przechwytują maszynę.
Ils ont la chance d'avoir entre les mains ce système d'armes qui est révolutionnaire et eux vont le perfectionner.
Przestudiują nowy system i udoskonalą go.
Die Erfindung des Jahres neunzehnhundertfünfzehn erlaubt es den Deutschen hier zu reagieren, als man das französische System erkennt, wie man ein starres Maschinengewehr einbaut und es quasi durch den Propeller schießen lässt, sagt die Firma Anthony Fokker, das verbessern wir, baut in den Propeller eine Synchronscheibe ein, sodass immer dann, wenn der Propeller genau vor dem Maschinengewehr ist, das Maschinengewehr nicht auslöst und der durch diesen Propellerstrom durchschießen kann, ohne Gefahr zu laufen, sich seinen eigenen Propeller dabei kaputt zu schießen, sodass er dann nur noch begrenzt flugfähig ist.
Niemcy wreszcie mogą zareagować. Starają się udoskonalić francuskie rozwiązanie. Firma Anthony'ego Fokkera opracowuje synchronizator. Dzięki temu urządzeniu karabin strzela jedynie w momentach, w których łopata śmigła nie znajduje się akurat przed lufą. Samolotowi nie zagrażają więc jego własne pociski. Latem tysiąc dziewięćset piętnastego roku Niemcy opanowują niebo. Francuzi szkolą więc więcej pilotów, jednego zaledwie w trzy tygodnie. Jak wyszkolić pilota? Po kilku godzinach wyjaśnień uczeń zostaje sam. Adept uczy się samodzielnie na pokładzie maszyny.
On voit que dans les premiers temps, on leur apprend à rouler avec un avion aux ailes rognées qu'on appelle le pingouin, juste pour qu'ils apprennent à rouler droit.
Najpierw uczą się na tak zwanych pingwinach z przyciętymi skrzydłami. Potem specjalizacje. To nie marynarze, lecz piloci. Z motorówek uczą się strzelać do ruchomych celów. Jezioro jest rodzajem symulatora.
Pilot jest jak myśliwy dostrzegający zwierzę na skraju lasu. By skutecznie celować, należy zrozumieć to zjawisko fizyczne. Pierwsi piloci dysponują bronią używaną w okopach, karabinami oraz armatami takimi jak Hotchkiss, których przyrządy optyczne są słabo rozwinięte. Dziś, jak i dawniej, najważniejsze pozostaje umiejętne ustawienie maszyny. Pierwszym wirtuozem w tej dziedzinie był Adolphe Pégoud, pionier akrobacji i pierwszy as myśliwski. Ginie trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku w wieku dwudziestu sześciu lat.
Pégoud est connu comme un as de l'acrobatie.
Pégoud to pierwszy as akrobacji.
Il va faire le premier looping, c'est-à-dire qu'il va renverser son avion complètement, il va faire une boucle.
Pierwszy wykonał pętlę, odwracając samolot do góry nogami.
Il fallait quand même avoir du courage pour faire la première boucle.
Wymagało to odwagi.
Personne ne savait ce que l'avion est capable d'avoir comme réaction.
Nikt do końca nie wiedział, jak zareaguje samolot.
D'ailleurs, il y a, il y a eu quelques mauvaises surprises.
Zdarzały się wypadki.
C'est extraordinaire parce que tous les autres aviateurs se disent, mais avant Pégoud, on ne savait pas piloter.
Mówi się, że Pégoud wynalazł pilotaż. Nikt nie wiedział jeszcze, jak istotne okażą się te akrobacje.
Et personne n'est conscient du rôle opérationnel que va être capable de prendre euh, l'acrobatie, la voltige aérienne qui va, qui va servir dans, dans les combats.
Jednym z zagrożeń jest efekt pary sił. Może on spowodować ruch maszyny w kierunku obrotu silnika w lewo. Trzeba go wtedy skontrować, by uniknąć odwrócenia samolotu. Verdun, rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Najstraszniejsza bitwa tej wojny. O wszystko. Zwycięstwo nadejdzie z nieba. Francuzi organizują pierwsze eskadry myśliwców.
Pendant la bataille de Verdun, le général Pétain demande au commandant de Rose, balayez-moi le ciel, je suis aveugle.
Pod Verdun generał Pétain rozkazuje Derozowi: proszę mi zamieść niebo, nic nie widzę.
Et Derose, qui avait expérimenté dès mille neuf cent quinze la chasse, prélève sur le front les meilleurs pilotes et il leur donne comme mission de nettoyer le ciel en travaillant par patrouille à des altitudes différentes pour pouvoir traquer l'ennemi.
Derose, mający już doświadczenie z myśliwcami, wybiera najlepszych pilotów i każe im latać w patrolach na różnych wysokościach, wypatrując wroga.
Et jusqu'à la fin de Verdun, l'aviation française tiendra le ciel.
Do końca bitwy w przestworzach panują Francuzi.
La chasse française s'impose.
Pozostaje tylko budować więcej myśliwców.
Il va falloir produire de plus en plus d'appareils.
Rusza machina przemysłowa mająca dostarczyć na front tysiące samolotów. W kilka tygodni starsze stają się przestarzałe. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku Francuzi mają ponad milion maszyn. Dwa lata wcześniej była ich setka. W myśliwcach wciąż dominują silniki rotacyjne, lecz pojawiają się także nieruchome. Są one mocniejsze i szybsze w masowej produkcji dzięki zastosowaniu między innymi aluminium. Ponadto wykorzystują sprężarki pozwalające maszynom wznieść się nawet na sześć kilometrów. Ewoluuje także kształt samolotów. Pod koniec tysiąc dziewięćset szesnastego roku inżynier-wizjoner Louis Béchereau tworzy wyjątkową maszynę. To Spad siedem. Jego konstrukcja jest istnym klejnotem aerodynamiki. W parze z silnikiem nieruchomym o mocy stu osiemdziesięciu koni pozwala Francuzom rywalizować z Niemcami. Spad posiada przy tym podwójny karabin maszynowy z synchronizatorem. Nawet sceptycy zgadzają się już, że zwycięstwo nie jest możliwe bez samolotu. Stał się ważną bronią, a niebo polem bitwy. Piloci marzą o sławie asów. Georges Guynemer, as, pięćdziesiąt trzy zestrzelenia. Dowodzi słynną eskadrą bocianów. Ginie jedenastego września tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w wieku dwudziestu dwóch lat. Ludzie ci stają się symbolami. Pozują do fotografii służących propagandzie. Ich twarze, uśmiechy, mundury i samoloty pozostaną sławne. René Fonck, as, siedemdziesiąt pięć zestrzeleń. Przetrwa wojnę, nigdy nie trafiony kulą.
Fonck est l'as des as français.
Fonck to as asów.
Mais il est très particulier.
Jego kariera była szczególna.
Toute sa carrière de pilote, en quatorze dix-huit, est basée sur la très grande technique de combat qu'il a mis au point lui-même.
Samodzielnie opracował odrębną, bardzo skuteczną technikę walki.
Fonck connaissait très bien les limites et savait quand c'était possible ou pas.
Znał ograniczenia, wiedział, co jest możliwe.
Donc c'est ce sang-froid Et ses grandes compétences de pilote et de tireur qui a fait de lui l'as des as allemands.
Zimna krew i doskonałe umiejętności uczyniły z niego asa asów.
Fonck est totalement à l'opposé de Guynemer.
Był przeciwieństwem Guynemera, samotnego wilka.
Guynemer, c'est le loup solitaire. Fonck, au contraire, travaille avec ses équipiers qui rameutent.
Działał w zespole. Inni podburzali wroga, a on strzelał dopiero będąc pewnym swego.
Et lui, après, il ne vise que lorsqu'il est sûr qu'il va abattre.
Lui, il s'engage plus par un esprit de, de revanche, il faut être honnête, de par euh, ses, les origines de, de, de sa famille euh, alsacienne, hein, euh, initialement, et qui a très mal vécu l'annexion euh, de l'Alsace.
Idzie na wojnę z powodów osobistych. Alzacka część naszej rodziny bardzo ucierpiała na niemieckiej aneksji.
Les Caudrons G trois et G quatre, Spad, Nieuport, Goliath Farman,
Caudron G trzy i G cztery, Spad, Nieuport oraz Goliath Farman, a po drugiej stronie Taube, Albatros, Gotha i Zeppelin.
affrontent en tournoi les Taubes, Albatros, Gotha, Zeppelin.
Niemieckim Fonkiem jest Manfred von Richthofen, Czerwony Baron, osiemdziesiąt zestrzeleń. Ginie dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w wieku dwudziestu pięciu lat.
Der Mythos Manfred von Richthofen besteht aus ja, drei Komponenten.
Na mit Richthofena składają się trzy elementy.
Erstens, er ist der erfolgreichste deutsche Jagdflieger des Ersten Weltkrieges, wenn man Erfolg an abgeschossenen Flugzeugen misst, nämlich achtzig Stück.
Jego osiemdziesiąt zestrzeleń to bezsprzeczny rekord pierwszej wojny światowej. Po drugie jest arystokratą i oficerem kawalerii.
Zweitens, er ist adlig Kavallerieoffizier. Drittens, er fliegt ein bei seinem Tode ein markantes Flugzeug, nämlich einen Dreidecker, und er ist auch noch feuerrot angestrichen, weswegen man ihn auch den Roten Baron nennt.
A wreszcie lata charakterystyczną maszyną, czerwonym trójpłatowcem. Stąd miano Czerwonego Barona lub Czerwonego Diabła, jak zwali go Francuzi.
Die Franzosen nennen ihn den Roten Teufel.
Richthofen est un aristocrate allemand, le baron Manfred von Richthofen, lui aussi cavalier à l'origine, devient pilote et devient un grand as.
Niemiecki arystokrata i kawalerzysta baron Manfred von Richthofen zostaje asem myśliwskim.
Richthofen, c'est un homme qui ne boit pas, qui ne fume pas, euh, c'est-à-dire qui, qui a la rigueur allemande.
Nie pije, nie pali, utożsamia niemieckie ideały.
Damit ist er nicht nur der erfolgreichste in Deutschland, sondern weltweit überhaupt.
Jest najlepszy nie tylko wśród Niemców, ale i na świecie.
Der, die Asse der Entente gehen auf siebzig, zweiundsiebzig, da ist Richthofen führend.
Asy Ententy mają najwyżej po siedemdziesiąt zestrzeleń. Imponujące statystyki to owoc rozwoju technologii. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku samoloty osiągają już blisko dwieście kilometrów na godzinę. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Kurtyna. Wojna skończona. Straty są ogromne. osiemnaście milionów zabitych i rannych. To straszne doświadczenie spowodowało jednak także niebywały rozwój technologii, zwłaszcza w lotnictwie. Na początku wojny francuska armia posiadała sto czterdzieści maszyn. Po czterech latach zmagań ma ich trzy tysiące sześćset. W tym czasie Francja wyszkoliła sześć tysięcy obserwatorów i strzelców oraz ponad dwanaście tysięcy pilotów.
L'aviation va évoluer à une, à une vitesse folle, hein, parce que effectivement, bah, la, la guerre a aussi quelques avantages sur le plan technique et industriel.
Lotnictwo rozwija się z niezwykłą prędkością. To jedna z nielicznych zalet wojny.
À la sortie de la guerre, il y a quatre-vingt-dix mille personnes dans l'aviation.
Pod koniec wojny w lotnictwie pracuje dziewięćdziesiąt tysięcy osób.
La majorité des pilotes, des navigants, observateurs, mitrailleurs sont démobilisés et des avions vont être vendus.
Większość z nich zostaje zdemobilizowana, a samoloty sprzedane.
Die Tatsache, dass man große Bomber während des Ersten Weltkrieges konstruiert, führt dazu, dass ich diese großen Bomber umgebaut zunächst einmal als Flugzeug für zivile Zwecke, für Fracht und für Passagiere nutzen werde.
Potężne bombowce posłużą następnie za podstawę dla samolotów dostawczych oraz pasażerskich.
L'aviation civile naît à la fois de tous ces appareils qu'on transforme en avions de transport pour des lignes, France, Grande-Bretagne, en Europe entière, et puis pour avoir des équipages, tout simplement.
Lotnictwo cywilne powstaje z adaptacji wszystkich tych maszyn. Tak dzieje się we Francji, Wielkiej Brytanii i całej Europie. Także personel pochodzi z armii.
Et donc, eh bien, c'est une autre page de l'aviation qui s'ouvre, celle de l'aviation civile, celle de l'aviation de transport.
Tak otwiera się nowy rozdział współczesnego lotnictwa.